Nie wiem jak wy, ale ja zawsze lubiłem oglądać jakieś straszne filmy. Zaczęło się od kompilacji właśnie strasznych filmów z YouTube'a, a skończyło się na horrorach, które ledwo co można nazwać filmami. Ale jedną rzeczą, która się nie zmieniła, było to, że zawsze mnie interesowało, skąd te filmy pochodzą. Więc zdecydowałem, że mój kanał w sumie jest martwy od prawie trzech miesięcy, to mogę na szybko napisać jakiś skrypt, dodać do tego, nie wiem, gameplay z Dooma czy innego Minecrafta i powiedzieć historię kilku takich popularniejszych strasznych filmów. Przed rozpoczęciem tego tematu muszę wam dać trochę kontekstu, a więc Viper to amerykański raper, najbardziej znany z albumu Real Cowards Don't Even Smoke Crack. Nie będę się tutaj zbyt bardzo zagłębiał w jego historię, bo zasługuje ona na oddzielny film i to taki, który trwałby co najmniej z godzinę. Ale jedną z jego innych popularnych piosenek jest My Hops, która przyznam ma bardzo dobry instrumental, który prawdopodobnie słyszycie w tle tego filmu. Ale wracając, kiedyś chciałem znaleźć właśnie instrumental do My Hops i po wyszukaniu w YouTube My Hops instrumental wyskoczyło mi to coś. Moją reakcją było, co chyba oczywiste, co to do cholery jest. No ale biorąc pod uwagę, jakich fanów ma Viper, niezbyt mnie to zdziwiło. Dobra, ale wracając do tematu, co to do cholery jest? Sprawdzenie opisu dużo mi nie pomogło, bo jedyne co w nim można znaleźć to, że jest to odpowiedni gif, z czym w sumie to nie da się nie zgodzić, ale nadal nie odpowiada to na moje pytanie, na które dopiero odpowiedziało wyszukanie screenshota tego filmu przez Reverse Image Search. Jest to scena z szesnastego odcinka czwartego sezonu brytyjskiego serialu Play for Today, który się nazywał Penda's Fen i był oryginalnie wyświetlony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym. Z tego co przeczytałem, był on o teraźniejszych i przeszłych konfliktach kulturowych w Anglii. Znaczy tak przynajmniej pisze na Wikipedii, a sam nie wiem, o co w tym chodzi, bo jeszcze to nie oglądałem. Ale jeśli kogoś to ciekawi, to można znaleźć cały odcinek, który jest w sumie bardziej filmem telewizyjnym na YouTube. Teraz coś popularniejszego, bo jeśli żyliście w dwa tysiące dziewiętnastym, to od tego się nie da uciec. Od czego możecie się spytać? Od ayuwoki, czyli chyba najgłupszego straszaka w historii. Ta lalka Michaela Jacksona miała niby nawiedzać niegrzeczne dzieci o trzeciej w nocy i im z jakiegoś powodu śpiewać. Nasz strach się bać. Już straszniejsze rzeczy to by prawdziwy Jackson robił zamknięty z dzieckiem w pokoju o trzeciej w nocy. Dobra, ale odchodząc od mojej nienawiści do nowoczesnego internetowego horroru, skąd pochodzi to nagranie? Samą nazwę łatwo zidentyfikować, bo chodzi o tekst z Smooth Criminal, a nie Are You OK? Oryginalnie film został wrzucony na YouTube dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dziewiątego, czyli jakoś miesiąc po śmierci Jacksona, i nosił tytuł Michael Jackson, który jest też pokazany na początku filmu. Sam film składa się właśnie z ekranu początkowego, nagrania z lalką Jacksona, w którego tle leci bardzo skompresowane Billie Jean, i napisów końcowych, w których można zobaczyć imię autora i że lalkę można kupić na eBayu. Znaczy, można było kupić, bo już nie można. Autorem nagrania jest Thomas Rengstorf, twórca animatroników i pisarz, którego książki mają dosyć ciekawe tytuły.
Prawdopodobnie widzieliście kiedyś to nagranie.
This is a warning. Please go check outside your home. Please go check outside your home. Please go check outside your home. This is not real.
Przedstawia ono dosyć dziwnie wyglądającego mężczyznę delfina, nagranego kamerą podobną do tych, których nagrywane są spotkania z kosmitami. Oryginalnie film nosił nazwę Dolphin Muzzle i stoi na kanale North Fur F X. Po nazwie kanału można się zorientować, skąd samo nagranie pochodzi. Jest to test kostiumu delfina tworzonego właśnie przez firmę North Fur z Kanady. Po wejściu na adres strony internetowej zawartej na końcu filmu można zobaczyć, że jak nazwa wskazuje, specjalizują się oni w tworzeniu masek do efektów praktycznych zwierząt. A maskę z filmu, jeżeli tylko byście taką chcieli, można na tej stronie kupić za jedyne sto trzydzieści dolarów kanadyjskich. Wracając do kanału North Fur F X, sami twórcy Dolphin Muzzle na jednym z filmów przyznali się, że przez okropną jakość tego nagrania może ono być dla niektórych przerażające.
Now, many people have pointed out that older videos are creepy, and you are absolutely right. They are. Uh, a big chunk of that was due to the fact that they were recorded on really old first-gen digital cameras. Um, they were recorded in like two thousand four, two thousand six. In that time frame, there weren't very many good digital cameras on the market.
Jeśli oglądaliście jakieś kompilacje strasznych filmów, to prawdopodobnie widzieliście to.
La pequeña araña en un tubo se subió.
Mnie osobiście ten film tak przeraził, jak byłem dzieckiem, że co noc nie mogłem zasnąć z powodu kultu Morsa, o którym mówił jakiś losowy youtuber z dwa tysiące piętnastego. Wiecie, taki co co chwilę darł mordę i dosłownie błagał o subskrypcję. Ale wracając do filmu, skąd on pochodzi? I najważniejsze, kto to jest? Zaczynając od pierwszego pytania, nagranie pochodzi z wydanego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym filmu The Goddess Bunny, opowiadającego historię Sandy Crisp. Kim jest Sandy, możecie się spytać. Odpowiedź na to pytanie jest o wiele zbyt długa na jedno krótkie entry w tym filmie, a z najważniejszych informacji była to amerykańska performerka, aktorka i kandydatka na fotel prezydenta U S A. Nie wiem jak do was, ale do mnie jej punkty przemawiają. Jej wygląd był spowodowany ostrym, nagminnym porażeniem dziecięcym, bardziej znanym jako polio.
Nazwa Mereana Mordegard Glesgorv prawdopodobnie znana jest każdemu, kto kiedykolwiek szukał strasznych rzeczy w internecie. Według dołączonej do filmu creepypasty miał on być dwudziestosekundowym fragmentem dwuminutowego filmu, który jest co jakiś czas wrzucany na YouTube przez jego pracowników, żeby stłumić podejrzenia ludzi i poszukiwania pełnego filmu. Pełny film miał spowodować, że sto pięćdziesiąt trzy osoby wydłubały sobie oczy i wysłały je do głównego biura YouTube w San Bruno, a później popełniły samobójstwa na różne sposoby. Czy ta historia jest prawdziwa? No oczywiście, że nie. Mężczyzna widoczny na filmie to Byron Cortez, pracownik biurowy, a nagranie pochodzi ze strony firmy, w której pracuje i było używane jako reklama, bo wow, patrzcie, chłop na zdjęciu mrugnął. W ogóle wyobraźcie sobie jego sytuację. Jesteś pracownikiem, firma, w której pracujesz, chce użyć nagrania z tobą do reklamy i nagle ktoś je bierze, nakłada na nie czerwony filtr i mówi, że ludzie się przez was zabijają.